Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją odkupił świat.
Z Ewangelii według świętego Mateusza. Namiestnik zapytał ich, którego z tych dwóch mam wypuścić? Oni zaś odpowiedzieli, Barabasza. A Piłat pyta, a co wobec tego mam zrobić z Jezusem, zwanym Mesjaszem? Wszyscy krzyczą, na krzyż z nim. Piłat rzekł, co z on zrobił złego? Lecz oni jeszcze głośniej krzyczeli, na krzyż z nim. Piłat, widząc, że nic nie osiąga, lecz tylko powstaje większe zamieszanie, wziął wodę, umył ręce na oczach tłumu i powiedział: nie odpowiadam za tę krew, to wasza sprawa. A cały lud krzyknął: krew jego na nas i na dzieci nasze. Zbawiciel ciężko upada pod krzyżem, a okrutni kaci szarpią go, kopią nogami, przymuszają, by wstał i prędzej szedł dalej. Jak straszne to widowisko. Bóg wcielony leży na bruku ulicy. Postanówmy strzec się grzechowych upadków, za które tak ciężko upada Pan Jezus. Powiedz, czy czujesz ten ból? A może nabyłeś demoniczną umiejętność obojętności na wszystko, co nie jest tobą? Czy ten upadek ci boli? Ile razy upadałeś w grzech? Powiedz mi, ile razy ten upadek cię zabolał? Urodził tak dotkliwy ból, że nie chciałeś już nigdy więcej upaść po raz drugi. A może, omotany przez diabła, znajdowałeś w tym locie w dół przyjemność i smak przygody? Gdybyś tylko był świadomy popełnianego zła, poczułbyś smak krwi.
Spójrz. Jezus nie chciał upaść, ale upadł. Jest pokusa, by poddać się złu, skoro i tak już wygrało. Można próbować ocalić swoją skórę, te może uratujesz, ale w zamian szatan zabierze ci duszę. Lepiej duszę zachowaj dla swego Boga. Ciało ma służyć twojemu zbawieniu. Jeśli ma to zrobić przez cierpienie, trudno. Zgódź się na nie. Jezus dał nam przykład. Potrafił wstać. Mimo wszystko podniósł się i ruszył dalej. Maryja poszła razem z nim. A ty? Co robisz? Może leżysz, pytasz, po co wstać, skoro i tak przegrasz, skoro znowu upadniesz. Czy mam ci powiedzieć, że ten krzyż, który cię powalał na ziemię, kiedyś on cię podniesie w górę? Chrześcijaństwo to nie obietnica łatwego życia. Chrześcijaństwo rozwija się tylko w cieniu krzyża. Chrześcijaństwo to wstawanie, więc wstań. Maryjo, wiem, co to upadek. Znam smak duchowej porażki i szatańską bezradność leżenia w błocie grzechu. Sam upadek to zaledwie początek zła. Nie powstać czym prędzej znaczy zacząć nasiąkać złem. Maryjo, chcę wstawać szybciej niż upadam. Brzydzę się miejscem, w które upadam. Brzydzę się grzechu. Módlmy się. Panie Jezu Chryste, po pierwszym bolesnym upadku pod brzemieniem krzyża podniosłeś się i szedłeś dalej. Pomóż nam, byśmy zawsze umieli powstawać z naszych grzechowych upadków, żałując za nie z miłości ku Tobie, abyśmy zbawiennie korzystali z sakramentu pokuty i powstawali z grzechów naszych. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie.